Część druga. Enigma. Rozdział 7. Pchła. Następnego dnia, czyli w dniu 26 kwietnia 1601 roku, trzej szlachcice, Jeremi, Jarosława i Wardiello, wreszcie dotarli do Drezna. Miasto to było położone nie w Rzeczypospolitej Obojga Narodów, a w Świętym Cesarstwie Rzymskim. Również było stolicą elektoratu Saksonii. Jego liczba ludności wynosiła prawie 15 tysięcy mieszkańców. W tych samych czasach w Dreźnie nie tylko był zamek, lecz także były drewniane mosty, kilka kościołów, ratusz, kolorowe kamienice i oczywiście 12 młynów. Rzeka o nazwie Łaba płynęła właśnie przez Drezno. Na samym początku ciekawej przygody w Dreźnie trzej szlachcice zsiedli z trzech koni. W tym samym momencie byli w drezdeńskim rynku. Konie zaczęły jeść żyto. Natomiast Jeremi i Jarosława popatrzyli z entuzjazmem na lekko zachmurzone niebo. I co? Tutaj na szczęście nie ma epidemii, mówiła Jarosława. Tak jest, Jarosławo, przytaknął jej Jeremi. Ponieważ teraz jesteśmy w Dreźnie, powiedział Wardiello. Zgadzam się, pokiwał głową Jeremi. W tej chwili pojawiła się zła i wielka pchła o wielkości 2 centymetrów. Wszyscy szlachcice bardzo się przestraszyli, zakrywając rękami swe oczy i nosy. Postać ta, czyli pchła, była w większości różowa. Była w większości różowa. A! Krzyknęli Jeremi, Jarosława i Wardiello. Pojawiła się pchła! Uciekajmy! Wrzasnęła Jarosława. Czy ta pchła może nas ugryźć? Zapytał Wardiello. Może niestety, odpowiedział Jeremi. I właśnie dlatego musimy natychmiast uciec, żeby zachować szczególną ostrożność, warknęła Jarosława. Zapadła cisza. Jarosława i Wardiello uciekli z rynku drezdeńskiego. Później zatrzymali się przy kościele Świętego Krzyża. Jeremi! Darł się Wardiello. Uciekaj z rynku, proszę pana! Zawołała Jarosława. Nie! Zdenerwował się Jeremi. Tak! Darła się Jarosława. Nie! Zaprzeczał Jeremi. A jeżeli pchła cię ukąsi, to co to będzie? Spytał Wardiello. Szepnął Jeremi.
Znowu cisza. Jarosława i Wardiello udali się do kościoła Świętego Krzyża. Kościół ten był protestancki. Miał jedną wieżę i trzy nawy, jedną główną i dwie boczne. Właśnie w tym kościele Jarosława i Wardiello spotkali cesarza rzymskiego, króla Niemiec, króla Węgier i Chorwacji, króla Czech, arcyksięcia Austrii Rudolfa II Habsburga. Miał niespełna 50 lat. Pochodził z dynastii Habsburgów. Witam Państwa, jestem Rudolf II Habsburg i jestem nie tylko cesarzem rzymsko-niemieckim, lecz także królem Czech i Węgier, rzekł Rudolf. Cześć, panie Rudolfie, odrzekł Wardiello. Miło nam cię poznać. Czy mogą państwo mi powiedzieć, jak się nazywacie? Zapytał cesarz. Tak, to ja, Jarosława z rodu Radziwiłłów i mój gość Wardiello z Triestu, odpowiedziała szlachcianka. Dobrze. A gdzie byliście ostatnio? Spytał Rudolf zdumiony. Ostatnio byliśmy w Krakowie, odparł Wardiello. Wcześniej byliśmy w Elblągu. Aha, czyli wy jesteście wędrownikami, ale bardzo was proszę, nie mówcie o tym, dobrze? Rzekł Rudolf. Dlaczego? Zdziwiła się Jarosława. Dlaczego pan tak uważa? Bo jest to tajemnica, wyjaśnił Rudolf. Wiecie o tym? Ale skąd mamy wiedzieć? Zdenerwował się Wardiello. Przecież wiemy. Cesarz Rudolf II wziął z chrzcielnicy dwie szczepionki przeciw dżumie. Jarosława zerknęła na niego szeroko otwartymi ze zdziwienia oczami. Proszę pana, dlaczego wziąłeś szczepionki? Zapytała właśnie Jarosława. Bo one pomagają uniknąć dżumy, odpowiedział cesarz. Aha, to w takim razie niech pan da nam szczepionki przeciwko dżumie, mówił Wardiello. Ale to jest bardzo dobra decyzja, powiedział Rudolf. Następnie cesarz dał każdemu szlachcicowi po jednej szczepionce przeciwko dżumie. Później szlachcice zrobili ukłony. Dziękujemy panu, bąknęła Jarosława. Proszę, pisnął cesarz. Najpierw cesarz Rudolf podał rękę Jarosławie, a potem Wardiellowi. Potem patrzył na dwóch szlachciców triumfalnie. Do widzenia, pożegnał się Wardiello. Do widzenia, powtórzył Rudolf. Panie Rudolfie, trzymaj się, zakończyła Jarosława.
Cesarz Rudolf II Habsburg westchnął, a następnie poszedł do prezbiterium. Natomiast Jarosława i Wardiello wyszli z kościoła Świętego Krzyża. W tej chwili usłyszeli głos Jeremiego. O Boże, co się stało z Jeremim? Przestraszył się Wardiello. Może pchła ukąsiła go w dłoń, powiedziała Jarosława. Ale myślę, że Jeremi jest w rynku miejskim, mówił Wardiello. Tak? Zobaczymy, zdziwiła się Jarosława. Może on opuścił rynek miejski. Mam nadzieję, ale musimy go odszukać, wypalił Wardiello. To chodźmy szybko, powiedziała Jarosława. Jarosława i Wardiello wrócili na rynek miejski. Zauważyli, że lewa dłoń Jeremiego została ukąszona przez pchłę. Z tego powodu Jarosława i Wardiello dostali szoku. A, pchła ukąsiła mnie w moją dłoń! Krzyknął Jeremi. Boże, Jeremi, co z tobą się stało? Dlaczego ty właśnie nie uciekłeś z rynku miejskiego? Rozczuliła się Jarosława. Ała, boli mnie lewa dłoń! Wytrącił się Jeremi. To chodźmy na zastrzyk, powiedział Wardiello. Jeremiego zatkało, ale tylko na moment. Proszę państwa, czy macie szczepionki przeciw dżumie? Jeremi miał łzy w oczach. Tak, mamy dwie szczepionki, odreagowała Jarosława. Świetnie, zgodził się Wardiello. Jarosława chwyciła Jeremiego za jego lewe ramię, a Wardiello za prawe ramię. Potem wszyscy spokojnie i powoli opuścili rynek miejski, a pchła zniknęła. Musimy iść do zamku, słyszysz? Jarosława zwróciła się do Jeremiego. Tak, zamek znajduje się około 300 metrów od rynku drezdeńskiego, powiedział Jeremi. Ej, ej, spokojnie, oddychaj głęboko, ale mów mniej, dobrze? Rzekł Wardiello. Ale dlaczego? Przerwała Jarosława. Bo Jeremi ma ukąszenie po pchle, powiedział Wardiello. I właśnie dlatego musimy Jeremiego szczepić, żeby ten nie zakaził się dżumą, poradziła Jarosława. Masz rację, pani gospodyni, dodał Wardiello. Zleciała chwila. Jarosława otworzyła lewą dłonią drzwi wejściowe do drezdeńskiego zamku. Następnie Jeremi, Jarosława i Wardiello weszli do tego zamku. Potem Wardiello zamknął prawą dłonią to samo drzwi.
Drezdeński zamek miał inną nazwę, czyli był nazywany rezydencją Wettynów. Na szczęście budowla ta dotrwała do dzisiejszych czasów, ale jeszcze w tamtych czasach wyglądała zupełnie inaczej. Również ten zamek był zamkiem rezydencjonalnym książąt Saksonii. Był w stylu renesansowym. I co? Gdzie możemy ciebie zaszczepić? Spytała Jeremiego Jarosława. Chyba w jakimś oddziale, szepnął Jeremi. Ale konkretnie, w którym gabinecie? W tym razem Jarosława zwróciła się do Wardiella. Na przykład w gabinecie Jerzego Brodatego, mówił Wardiello. Wiesz, gdzie jest taki gabinet? Na pierwszym piętrze, rzekła Jarosława. Po tej chwili trzej szlachcice weszli po schodach na pierwsze piętro zamku. Następnie Wardiello otworzył drzwi prowadzące wejście do gabinetu księcia saskiego Jerzego Brodatego. To jest gabinet Jerzego Brodatego, powiedział Wardiello. Ale czy Jerzy Brodaty jeszcze żyje? Chciała wiedzieć Jarosława. Nie, niestety nie żyje, rzekł Wardiello. Ale w którym roku odszedł? Zapytała Jarosława. Zaraz zobaczę, odezwał się Wardiello. Wardiello puścił prawe ramię Jeremiego. Następnie zerknął na tablicę znajdującą się na drzwiach z dwiema napisanymi datami urodzenia i śmierci księcia saskiego Jerzego Brodatego. Potem odczytał jego datę i miejsce śmierci. Jerzy Brodaty zmarł w 1539 roku, ale nie w Dreźnie, przeczytał Wardiello. A w jakim mieście? Zdziwiła się Jarosława. W Miśni, dokończył Wardiello. Aha, czyli Miśnia znajduje się 22 kilometry stąd, mówiła Jarosława. Po chwili Jarosława puściła lewe ramię Jeremiego. Potem Jeremi usiadł na łóżku Jerzego Brodatego. Następnie zwrócił się ze zdumieniem do Jarosławy i Wardiella. Jeremi, proszę cię, pokaż mi rękę, powiedziała Jarosława. Muszę to... Nie, przerwał Jeremi. Następnie Jeremi ukrył ślady po ukąszeniu po pchle. Następnie Jarosława chciała opatrzyć jego dłoń. Muszę to zdezynfekować, rozumiesz? Rzekła Jarosława. Jeremi, w tym razem Wardiello zerknął triumfalnie na Jeremiego. Ale już mówiłem, że mam ukąszenie po pchle, powiedział Jeremi. Proszę cię, pokaż to ukąszenie, mówiła Jarosława. Nie, to pchła mnie ukąsiła, wyjąkał Jeremi z ulgą.
Jeremi, ale my się o ciebie troszczymy, rzekł głośno Wardiello. Nie rozumiesz tego? Podwiń rękę. Już. No, daj, pisnęła Jarosława. Zaległa chwila milczenia. Jarosława zakasała lewy rękaw Jeremiego. Potem opatrzyła jego lewą dłoń. W tej samej chwili była zdumiona. Dobrze, chodź, westchnęła Jarosława. Zaszczepimy cię. Wardiello patrzył ze zdumieniem na Jeremiego i Jarosławę. Siadaj, zaczęła Jarosława. Zaraz wracam, dodał Wardiello. Najpierw Jeremi wstał z łóżka Jerzego Brodatego. Wardiello westchnął i wyszedł. Potem Jeremi usiadł na krześle, które stało przy drewnianym pulpicie. Dobrze, połóż rękę, rzekła Jarosława. Następnie Jeremi położył lewe przedramię na pulpicie. Potem Jarosława wzięła jedną szczepionkę przeciwko dżumie. Jeremi trochę bał się. Teraz troszkę zaszczepię, mówiła Jarosława. Uwaga! Po chwili szlachcianka wzięła bawełniany płatek. Potem położyła szczepionkę na pulpicie. Następnie wlała do pustej flaszki 10 ml wody utlenionej. Potem zanurzyła do wody płatek, a następnie umieściła płatek na lewej dłoni Jeremiego. Och, już, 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 bąknęła Jarosława. W tej chwili Jarosława położyła ten sam płatek na pulpicie. Daj rękę, szepnęła Jarosława. Potem Jarosława ponownie wzięła szczepionkę przeciwko dżumie. Następnie wycelowała szczepionką w lewą dłoń Jeremiego. W tej samej chwili zaszczepiła Jeremiego. Mam nadzieję, że nie zakazisz się dżumą, powiedziała Jarosława. Ehe, pokiwał głową Jeremi. Bez ruchu, poprosiła Jarosława. W tej chwili do gabinetu księcia saskiego Jerzego Brodatego wszedł książę Krystian II Wettyn. Miał zaledwie 17 lat i był osierocony przez jego ojca Krystiana I Wettyna od prawie 10 lat. Jego matka, Zofia Hohenzollern, jeszcze żyła, ale miała zaledwie 32 lata. Należy jednak pamiętać, że Krystian II Wettyn był elektorem Saksonii od 1591 do 1611 roku. Również był przystojnym człowiekiem.
Dzień dobry, jestem Krystian II i należę do dynastii Wettynów, rzekł książę. Jestem elektorem Saksonii od chwili śmierci mojego ojca. Witamy pana, odezwała się Jarosława. Miło nam pana poznać. Czy może pan powiedzieć, ile ma pan lat? Ja mam 17 lat, mówił Krystian. Mam młodszego brata. To oznacza, że jest pan nieletni, powiedziała Jarosława. Niech zacznie pan samodzielnie rządy dopiero w wieku 18 lat. Wie pan o tym? Ale ja jestem jeszcze zbyt młody, aby rządzić samodzielnie, dodał książę. Zaufaj mi. Jarosława dotknęła prawą dłoń Krystiana II. Otworzyła szeroko oczy. Natomiast Jeremi wstał z krzesła. Już idę, powiedział Krystian. No idź, pisnął Jeremi. Elektor Krystian II westchnął, a potem wyszedł. Zleciało kilka minut. Jeremi, Jarosława i Wardiello wreszcie wyszli z rezydencji Wettynów. Jarosława trzymała w prawej ręce płyn do zabijania owadów. Cóż, zabijmy pchłę, szepnęła Jarosława. Bo pchła jest naszym wrogiem, prawda? Powiedział Wardiello. Ale pchła musi zdechnąć, odezwał się Jeremi. W tym momencie pchła jeszcze raz pojawiła się. Szlachcice spojrzeli na nią uważnie. Znowu pojawiła się pchła, mówiła głośno Jarosława. Muszę ją zabić. Dobrze, dobrze, Jarosławo, uspokój się, bąknął Jeremi. Następnie Jarosława zabiła pchłę płynem do zabijania owadów, a potem pchła spadła na ścieżkę i zdechła. Jeremi i Wardiello popatrzyli na Jarosławę z entuzjazmem. Przed chwilą zabiłam pchłę, rzekła Jarosława, a potem postawiła płyn obok pchły. Hurra! Wrzeszczał Wardiello. Bardzo się cieszymy, że zabiłaś pchłę, dodał Jeremi.